Wydaje mi się, że osoba, która poszukuje, to tak, takie ogólne słowo, które określa, że ktoś nie jest usatysfakcjonowany takimi podstawami, tylko stara się bardziej głębiej wejść w problem.
A teraz, to jest po polsku jeszcze nie tak łatwo. Teraz chwilę. Jak poprawnie, jak ja bym powiedział, żeby z wesołą e, osobą, tak? Chciałbym pracować z wesołą osobą.
Przede wszystkim będzie to zaangażowanie i chęć uczenia się, bo umiejętności techniczne w dzisiejszym I T są tak rozległe, że nie sposób posiadać ich wszystkich naraz.
Mówić po polsku? Osoba, która radzi sobie w sytuacjach konfliktowych, na której mogę polegać.
Komunikacja jest bardzo ważną cechą, tak? Bo jeżeli się będziemy w stanie dogadać między sobą, no to myślę, że rozwiążemy każdy problem.
Dla mnie najważniejsza jest, spojrzałam w kamerę, mam nie patrzeć, tak? Dla mnie najważniejsza jest inteligencja i poczucie humoru.
Profesjonalne podejście do rozwoju oprogramowania, taka znajomość zasad tworzenia dobrego, czystego kodu.
Fajnie jak osoba słucha, fajnie jak ta osoba wie, czego chce, fajnie jak osoba ma jakieś dążenia.
W tym zawodzie potrzeba dużo cierpliwości, więc też cierpliwa. Jeżeli coś się będzie psuć, nerwy ze stali.
Uważam, że lepiej się pracuje z ludźmi, którzy umieją słuchać, umieją doradzać i, i pozwalają sobie na błędy.
Błyskotliwy, mądry, rezolutny.
Daj mi chwilę się zastanowić, co? Możecie przyjść za chwilę naprawdę. Trzy sekundy mi dajcie da... Ale czekacie tutaj. Jeszcze raz to samo. <laughs> Myśląca, po prostu myśląca.
No musi być kompetentny i wiedzieć, o co chodzi, ale przede wszystkim musi być no, wyluzowany trochę, bo jak mam z kimś spędzać osiem godzin dziennie przez pięć dni w tygodniu, to fajnie, żeby, żeby miło nam się współpracowało i żeby było o czym pogadać innym niż o pracy.
Brak strachu przed rozmową z drugą osobą, żeby była otwarta i była gotowa pogadać z klientem, nie żeby się chowała za kompem i uciekała przed rozmową z jakąkolwiek żywą istotą.
Pozytywne nastawienie do projektu i do życia.
Każdy ma jakiś inny charakter, nie ma takiej idealnej osoby. Każdy jest inny i do tego się trzeba przyzwyczaić.
Na pewno lubię osoby, które są konkretne, znają się technicznie i lubię też osoby, które nie boją się powiedzieć wprost, co myślą.
Towarzyscy, bardzo uczynni, bardzo chętni do, do wymiany wiedzy, dzielący się tą wiedzą, dzielący się doświadczeniem i, i, i też poświęcającym czas po prostu dla, dla współpracowników. Podoba mi się ten sprzęt.